Tego też wczoraj widziałam i myślałam, że już dzisiaj nie przyfrunie, ale przyfrunął. Ten ma trudność, bo tu ma ten sznurek, zaplątał mu obie nóżki, mu tu ma związane obie nóżki, to już tak jeszcze jak na jednej nóżce i paluszek, a tu są obie nóżki zaplatane, więc najpierw ten. Do odplątania, pokaż się, pokaż tu buźkę swoją, dziubuśka. Och Boże, jak się przestraszył, już go odplątuję. Co tak ziejem? Och Boże, już, już. Gołąbeczek jak zobaczył, że ja tu tylko przyszłam do niego w sprawie nitki, to już się uspokoił, bo tak to się zdenerwował. Już ma e, rozłączone te nóżki. Nitka już przecięta. I teraz tylko po prostu paluszki uwolnię po, poszczególne. I już będzie sobie szczęśliwie gołąbeczek maszerował. Tak, malutki. I odplątane. I już wypuszczam gołąbka. Już cię wypuszczam, będziesz sobie jadł. Wiecie co, on nawet, kurczę, nie uciekł daleko. Bo tutaj sobie sfrunął. I zaraz będzie jadł. No tak, ten jeden gołąbek to musiało mi się chyba y, po prostu zdawać, że to sznurek, a to było takie od błota czy od czegoś. Także podwójna akcja tutaj. Dzisiaj i to y, dokładnie te gołąbeczki, które chciałam właśnie odplątać, czyli super się udało. Dziękuję za wszystkie komentarze, za wspomaganie gołąbeczków też. No, wszystkim dziękuję. Dobrego dnia.